Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na marcowe zapowiedzi wydawnicze. Pierwszą książką, która zwróciła moją uwagę w tym miesiącu, jest premiera z 10 marca, nowy kryminał Olgi Rudnickiej Oddaj albo giń. Mówi się o tym, że zawód bibliotekarki jest jednym z najbardziej nudnych, że to jest praca, w której niewiele się dzieje, ale główna bohaterka tej książki mogłaby z tym stwierdzeniem się nie zgodzić, ponieważ pewnego dnia odnajduje w archiwum biblioteki zwłoki jednego z czytelników, który do tej pory w jej świadomości zasłynął tylko tym, że nie oddawał książek na czas. Kobieta oczywiście staje się pierwszą podejrzaną, ale jednocześnie wciela się w rolę takiego domorosłego detektywa, no i będzie próbowała ustalić, co tak naprawdę się stało, co się stało z tym człowiekiem i dlaczego on znalazł się na podłodze w archiwum. 11 marca ukaże się trzeci tom wrocławskiego cyklu Marty Kisiel, czyli Płacz, po raz kolejny z obłędną okładką. Tego samego dnia również nowa książka Colleen Hoover, Gdyby nie ty. Tym razem historia matki i córki, matki, która za wszelką cenę próbuje uchronić córkę przed swoimi błędami, przed błędami, które ona kiedyś popełniła, i córki, która czuje się ograniczona i która nie chce za wszelką cenę stać się taka jak matka. Również 11 marca ukaże się książka Isabel Sterling Te wiedźmy nie płoną, czyli tytuł, wokół którego zrobiło się bardzo głośno na długo przed polską premierą. Właściwie jak on wyszedł za granicą i tam zaczęło się o nim sporo mówić, to i w Polsce zaczęło się go czytać i zaczęło się nakręcać ten hype. Ja już książkę mam za sobą, więc mogę Wam powiedzieć, że to jest fajna mieszanka magii, odrobiny fantastyki, trochę przygody, trochę takiej typowej młodzieżówki. Są wątki LGBT, są wątki miłosne, generalnie sporo się dzieje i nie ma w tym cringe'u charakterystycznego dla paranormal romance ery zmierzchu na przykład, wiecie, wampiry, wilkołaki i inne takie. Tutaj oczywiście mamy do czynienia z czarownicami, z całym sabatem, z miasteczkiem Salem, który jakby cieszy się tą swoją wiedźmowatą sławą, ale to jest takie Salem we współczesnej odsłonie, w bardzo współczesnym wydaniu, całkiem przyjemne w odbiorze. Tego samego dnia wychodzi również Żółty ptak śpiewa, czyli kolejna historia okołowojenna. Tym razem akcja dzieje się w 1941 roku, w czasie obławy nazistów na jedną z polskich wiosek. I tam kobieta i jej córka ukrywają się właśnie przed nazistami. Kobieta tworzy córce tak jakby wyimaginowany, bezpieczny świat. Opowiada jej historię o zaczarowanym ogrodzie, zaczarowanym ptaku, który wyśpiewuje wszystkie melodie, które dziewczynka sobie może tylko wymarzyć. No i tworzy jakby jej taką bezpieczną bańkę, żeby pozwolić jej przetrwać te najgorsze momenty. No ale oczywiście życie w tej bańce nie będzie trwało wiecznie, wojenne realia. Nadejdzie taki moment, w którym kobieta razem z córką będą musiały opuścić stodołę, w której się ukrywają. No i wtedy kobieta jakby zostanie postawiona przed takim trudnym wyborem, ponieważ żeby ochronić córkę, będzie musiała ją opuścić. W nieco podobnych klimatach, ale nie związanych już z II wojną światową, kolejna premiera 11 marca, czyli Pszczelarz z Aleppo. Tutaj historia dwójki dorosłych, którzy uciekają z Syrii do Wielkiej Brytanii w poszukiwaniu nadziei. 12 marca swoją premierę ma kolejna książka, o której mam wrażenie, że bardzo dużo się mówi. Właściwie pół internetu czytało i bardzo chwali, drugie pół internetu wypatruje gorączkowo listonosza i przygryza paznokcie. Tego dnia swoją premierę ma Ostatnia godzina, czyli debiutancka książka bestsellerek. Z opisu wynikają trochę klimaty apokaliptyczne, może postapokaliptyczne, Przyznam Wam szczerze, że jestem tej książki ciekawa i w związku z tym, że nie jestem w żadnym tam kręgu wzajemnej adoracji i tak dalej, książkę przeczytam, jak mi się spodoba, to Wam o tym opowiem, jak mi się nie spodoba, to też Wam o tym opowiem. 18 marca swoją premierę ma Afrykański Klucz, czyli drugi tom serii kryminalnej Pensjonat Biały Dwór. Znana lekarka, specjalistka od medycyny tropikalnej zostaje odnaleziona nieżywa w swoim domu. Okazuje się, że przyczyną jej śmierci nie był rak, na którego chorowała, więc podejrzaną o morderstwo staje się jej córka. Córka oczywiście prosi o pomoc detektywa, zaczyna szukać w przeszłości. Okazuje się, że śmierć jej matki może być związana z wypadkiem, do którego doszło bodajże 30 lat wcześniej. Może mieć również związek z wyjazdami do Afryki właśnie tej denatki. No i generalnie to grzebanie w przeszłości ma dać odpowiedź na to, co stało się w teraźniejszości. 25 marca swoją premierę ma Psychopata. To książka trochę zakrawająca o kryminał, trochę o thriller medyczny. Mamy do czynienia z ośrodkiem naukowym, w którym prowadzone są badania nad lekiem na nowotwór mózgu. W to wszystko zaangażowana jest młoda badaczka, osiągająca jakieś tam sukcesy, odnosząca sukcesy, która po jednej z konferencji, po bankiecie budzi się na ławce w parku i zdaje sobie sprawę z tego, że nie pamięta ostatnich 36 godzin. Jednocześnie w Krakowie dochodzi do serii morderstw. Być może mamy do czynienia z seryjnym mordercą. Sprawę prowadzi partner tej badaczki właśnie, a ona sama po tym wypadku, po tej sytuacji właśnie, w której straciła pamięć i obudziła się nagle na ławce w parku, ma jakieś takie dziwne, niezrozumiałe dla niej samej impulsy, coś dziwnego zaczyna tkwić w jej głowie, no i kobieta będzie próbowała dojść do tego, co się właściwie stało. Również 25 marca ukaże się Pokusa. Książka zainteresowała mnie przede wszystkim dlatego, że jestem ciekawa reakcji ludzi, reakcji czytelników na ten tytuł właśnie, ponieważ to jest chyba pierwszy tytuł na naszym rynku, o którym tak głośno mówi się, tak bardzo wprost, że to jest romans typu MM, czyli mężczyzna z mężczyzną. Ja oczywiście lubię wątki LGBT, więc nie wykluczam, że książkę przeczytam, natomiast jestem przede wszystkim ciekawa odbioru czytelników. Jak ludzie zareagują na tego typu lekturę właśnie. Przedostatnia książka, również 25 marca, to Ocalało tylko serce, czyli kontynuacja jedynego takiego miejsca Klaudii Bianek. Nie taka bezpośrednia kontynuacja, ponieważ są to książki powiązane ze sobą dość luźno, jeśli chodzi o stanowienie jednej serii. Coś na zasadzie Układ, Błąd i tak dalej książki Elle. Kennedy. Nie musicie znać jedynego takiego miejsca, żeby przeczytać Ocalało tylko serce, no ale podobno warto, jakieś tam subtelne nawiązania są, można je wyłapać. No i ostatnia premiera marcowa to książka, która mam wrażenie może narobić zamieszania. Statystycznie rzecz biorąc, czyli książka o statystyce, tylko że jej autorką jest autorka profilu Janina Daily. A jeśli kiedykolwiek trafiliście w to miejsce w internecie, to wiecie, że to jest po prostu niewyczerpane źródło śmiechu wszelakiego. Ja zawsze czytając te teksty po prostu pokładam się ze śmiechu, bo inaczej tego nazwać nie można. Książka jest napisana właśnie podobno w tym stylu. Tłumaczy rzeczy bardzo jakby skomplikowane w sposób bardzo przystępny. Wyjaśnia na przykład, ile czekolady trzeba zjeść, żeby dostać Nobla.
Pozornie te dwie rzeczy nie mają ze sobą żadnego związku, podobno w książce mają jakiś związek mieć, więc jestem przeogromnie ciekawa, bo to jest tytuł, który nie tylko może czegoś nauczyć, ale jednocześnie zrobić to w formie naprawdę przystępnej i naprawdę śmiechogennej. No i to tyle w temacie marcowych zapowiedzi. Tak jak zwykle czekam na Wasze komentarze. Napiszcie mi, na jakie książki czekacie, czy na coś z mojej listy, czy chcecie coś do niej dodać. Jeśli nie widzieliście ostatniego filmu, to będzie tu, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!